Dobra, siema, dzisiaj sobie zagramy w The Walls i co, widzimy się na ręce. Dobra, już jestem, gramy w Wallsy, drugi odcineczek. Yy, dobra, tutaj drewno mam. O, i buteleczki, bardzo nam się przydadzą buteleczki. Chciałem wam powiedzieć, że teraz to jest... Yy, teraz, dobra, oj, Bartek, spoko. Yy, to jest takie coś. Yy, dobra, spoko. Nie będę mu teraz odpisywał na odcinku, bo nie podaję na razie Skype'a publicznie, ale może podam. Jak, jeżeli chcecie, to może zrobię jakieś tam konto takie dla widzów, żebyśmy sobie mogli grać, nagrać coś, jeżeli byście chcieli oczywiście. Nie zmuszam nikogo. Dobra, czy musimy to jakoś przeżyć, tylko nie wiem, jak to przeżyjemy. Och, troszkę ladży. Nie, pięćdziesiąt F P S, ale takiego jakby laga miałem. Tutaj chyba jest jedzenie, o ile się nie mylę, i perełki. W skrzynce. Jeżeli będzie jedzenie... No, nice, jest jedzenie. Dobra, przeżyjemy. Jeżeli jest jedzenie, to znaczy, że przeżyjemy. Ja mam tutaj sposób, żeby na mnie te małe silver, silver szkielety, czy jakoś tak to się nazywa, mnie nie zabiły, bo już mnie <laughs> tutaj chyba raz zabiły. O ile się nie mylę. Dobra. Teraz tu nie, tędy. O fuck. Dobra. Damy radę. Spokojnie. Mm, dobra, mam. I możemy wychodzić. Dobra, żeby nikt nie wpadł. I czekajcie. To mam, to mam. Dobra, to kopiemy. Albo nie, idę do góry kopać, żeby nie było. Kto da, na ktoś koksa, spoko. Dobra, podejdę do góry i zrobię cięcie i będziemy się widzieć pod ścianami, bo mieliście ostatnio pod odcinkiem napisać, czy chcecie, żebym robił właśnie cięcia, czy żebym całą rundę nagrywał. Ja sobie później tak pomyślałem, że jeżeli chcecie, to teraz napiszcie, czy chcecie na przykład taką rundkę, że yy, na przykład, no, kopię wszystko i ten, tylko że w przyspieszeniu. Czyli, że normalnie cała rundka, tylko że kopanie i to wszystko w przyspieszeniu, a klepa już normalnie będę gadał i wszystko. Tylko że oczywiście te kopanie i tego bez rozmowy wszystko, więc wiecie, czymś to kosztuje. Dobra. To co? Widzimy się pod ścianami. Dobra, siemanes, już jesteśmy przed yy, opadnięciem ściany, dziesięć sekund zostało, tutaj mamy sojusznika. I co? Mm, będziemy zaczynać klepę. Dobra, pójdziemy na jakieś frikile. Dobra, gramy. Jedziemy. Coś tam piszą.
Dobra, idzie. Mm, mam dwa dwa i mam zaenchantowaną klatę. Jedynie co mi się udało, bo level strasznie ciężko idzie. No fuck, wpadłem. Nice. Dobra, jeden kill jest. Tam jest. Dobra. Diaksa, a nie, tu mam diaksa. O fuck, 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 robi się niebezpiecznie. Tak, dobra. I już koniec z wami. Tak? Fuck, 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 za dużo ich tutaj. Dobra, ja stąd idę, tego zabiję tylko. No fuck, na serio mu tyle... A, dobra, zabiłem go. Ten jest na koksie, to nie mamy się co z nim klepać. Dwa kile są. Mhm. Dobra. I teraz tylko... Ach, fuck, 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 fuck. A, dobra, on też. Dadam. Dobra. Sorki za taką słabą rundkę. Postaram się następnym razem jakąś lepszą nagrać. To jakby co, to nara i trzymajcie się w następnym odcinku.